Buu. <laughs> 31 października, Halloween. Maciek z mamą poszli zbierać cukierki, ale mi się nie chciało, bo czuję się już na to za stary. To wcale nie tak, że rok temu jeszcze chodziłem. Dostałem też zaproszenie na imprezę halloweenową, ale po ostatnich doświadczeniach średnio miałem ochotę iść. Nalejemy sobie ponczu, stary? Jack Sparrow rządzi! Albo może lepiej nie. Więc postanowiłem, że w tym roku zostanę ze starym na chacie i razem wydrążyliśmy dynię. Moja wyszła jakaś taka pokraczna, synek, a miała przypominać mnie. No to chyba się udało. Tak sądzisz? Przygotowaliśmy różne przekąski i wtedy stary wpadł na pewien pomysł. Ty, synek, może zrobimy ciasto dyniowe? No spoko, możemy zrobić. Zebraliśmy potrzebne składniki i wzięliśmy się do roboty. Pyk, jajeczko wbite. Czytaj, co tam dalej, synek. Teraz wszystko dokładnie miksujemy. Dobra. Pora przetestować mój nowy sprzęt. Zamówmy pizzę. Zadzwoniliśmy do pizzerii i okazało się, że czas oczekiwania będzie dłuższy niż zazwyczaj. Dobrze, czyli duża margarita z pieczarkami i szynką. Ile, Jarek? Półtora? Dobra. Czas oczekiwania wyniesie 1,5 godziny, bo wiecie, <laughs> zombiaki grasują na ulicy. Byliśmy bardzo głodni, więc postanowiliśmy, że za ten czas zjemy zapiekanki z mikrofali. Coś nie chce lecieć ten kepucz. Wybacz, synek. Chwilę później stary poprosił mnie, żebym podał mu nóż. A! Synek, weź no zapodaj noża z kuchni, to nam przekroję, bo gorące jak pierun. O, pizza przyszła, otworzę. Dzień dobry, to będzie 49. Nie, nie, to tylko ketchup. No i dzięki mojemu nieplanowanemu przebraniu mieliśmy darmową pizzkę. Pójdę się umyć. Da, idź, idź. Zmyłem z siebie ketchup i postanowiliśmy, że obejrzymy jakiś straszny film. Może to? Nie, to jakieś gówno jest. O, to może to o zombie. Tam zombie. O, ja chcę to, ja chcę to! Tego wieczoru miał też wpaść do nas wuja, żeby uniknąć całej zgrai dzieciaków, które do niego przychodzą co roku.
Cukierek albo psikus!
Nie ma nikogo w domu, uprzejmie proszę spierdalać. A to stary dziad. Puściliśmy sobie ze starym film i wtedy do drzwi zadzwonił wuja.
Witam panów, witam i o zdrowie pytam! Oczywiście przyszedł ze swoim prowiantem, bo jakby inaczej. Dobra, harnasia będziemy popijać wódką, a wódkę będziemy... Janusz, masz jakąś zagrychę? Kiełbasa się skończyła. Ale są korniszony! Tylko trzeba po nie zejść do piwnicy. To kto idzie? Kto wam zejdzie sam do piwnicy w Halloween? He, a co ty, synek, boisz się? Duchy nie istnieją. <laughs> Dobra, walić tą zagrychę. Nie, panowie. Zejdziemy tam wszyscy razem. Młody, weź latarkę. Janusz, weź paralizator. Nie mam paralizatora. Wystarczy nam latarka. Długo jeszcze, Zenek? Kurde, coś nie mogę trafić. Synek, ty wujkowi świecisz czy sobie? No traf wreszcie w tą dziurę! No staram się jak mogę. No, zrobione. <clears throat> Ta, to tylko twój projekt na biologię, synek, przecież wiem. Robiłem go przez 3 tygodnie. No to kto schodzi pierwszy? Nie trzaskajcie drzwiami! Dlaczego nie? Ponieważ w Halloween granica świata duchów z granicą naszego świata zacierają się, więc wszystkie potwory w tę noc są i w naszym świecie. Jeżeli przytrzaśniemy drzwiami jakąś zjawę, może się zirytować i nie dać nam spokoju. Zenek, ty już lepiej nie pij więcej. No idź! No przecież idę, nie depcz mi po butach! Ale tu jest zimno. No jak w psiarni, synek. Nie zostawajcie z tyłu. Dawać szybko, bo zmarzniemy jak psie cycki. Czekaj, tato. Gdzie jest wuja? Może go pocisnęło i poszedł srać. Zenek chce, żebym ja to na zawał pierdolnął! <laughs> Ale mieliście miny.
Co to było? Hehehe. O, twój rower, tato. Kiedyś się nauczę na nim jeździć. O nie! Ktoś ukradł wszystkie korniszony! Po drugiej stronie są. A. Dobra, bierzcie słoik i spierdzielamy. Na ścianie jest krew. Smakuje dość malinowo. Gamonie, to tylko konfitura, którą rozbiłem tu w 2005. Tym razem to nie ja. Spierdalamy! Dobra, puszczaj coś, synek. Panowie, ktoś nam chyba świsnął dwa harnasie. Tam zdaje ci się, Zenek. Dobrze wiesz, że zawsze przed wyjściem liczę wszystkie harnasie. O, oglądałem to, na końcu wszyscy zginęli. <laughs>
Cukierek albo psikus!
Synek, przynieś no cukierki. Ale nie mamy cukierków. No jak to, a te w kuchni, w słoiku? To są przeterminowane sprzed paru lat. No to mówię, przynieś. Po jakiejś godzinie oglądania filmu wuja oznajmił. Ło, panowie, ja jadłem dzisiaj kiełbasę z fasolą, to ja może skoczę do kibelka. <laughs> A, i uchylcie sobie okno, bo będzie jebało. Nie było go z dobre 20 minut i po tym czasie usłyszeliśmy dziwne stukanie. Co to było? To pewnie tylko wuja się wygłupia. <laughs> Zenek, słabe to przebranie, daj już spokój. Kurna, Zenek, wiemy, że to ty. Nie przeszkadzaj nam w oglądaniu. Nie było papieru, więc użyłem jakiegoś ręcznika z suszarki. Zombie! Zombie! Przecież to jakieś dzieciaki się wydurniają. Wypierdalać, no już! Synek, leć po siekierę do drewutni! No nie, zamknięte. Kurwa! Zajeb mu! Ale przecież to wuja! Zajeb gnojowi!
Synek, dzwoń po policję! Nie ma zasięgu! To weź z półki moją encyklopedię o apokalipsie zombie i przeczytaj, co robić w tej sytuacji! Mam! Jak przetrwać atak zombie? Zalecenia. Jeśli zażywałeś aspirynę, paracetamol lub jakiekolwiek inne środki uspokajające, staraj się unikać walki z zombie. Krok pierwszy. Odłącz od zasilania wszystkie urządzenia. Synek, jest ich więcej! Spieprzamy na górę! Weź moją strzelbę, synek. To dla mnie zaszczyt, tato. Synek, zastrzel go! Co się stanęło? Nic, nic. Ciekawe, dlaczego nie zjadł mi mózgu. Pewnie stwierdził, że i tak by się nie najadł. Dostali się do środka, zaraz tu wbiegną po schodach. Musimy skakać, synek! Dawaj, tato! Nie dam rady! Przecież dobrze wiesz, że mam lęk wysokości! A wolisz być zjedzony przez zombiaki? O! Złapałem się za coś, ale nie wiem za co! A, już wiem za co. Do samochodu, już! Jebany rzęch! A wczoraj byłem u mechanika. Spieprzamy stąd! Synek, za dużo ich, nie damy rady! Synek, wiem! Może powiemy im, że jest promocja na harnasie w Netto! Tato, to są zombiaki! Ej, debile! W Netto harnasie 4 plus 4 gratis!
Harnasie netto? Harnasie netto?
Oh. Spoko nam wyszedł ten film, nie? No, zajebiście. <laughs> No, superancki. Jak tam, ile macie cukierków?
W tym roku bardzo dużo.
Wow. <laughs>